Najlepiej wszystko do lasu. Patrzeć się na to nie da. Witam ponownie. Dzisiaj będą opowieści dziwnej treści, dlaczego nie kupiłem Renault Laguny. Także zasiądź sobie wygodnie, zapasz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Jeżeli nie subskrybujesz, chcesz być z filmami na bieżąco, daj subika. Siedzisz wygodnie? Więc zaczynamy. Ostatnio wspominałem Wam na nagraniu o Fabii, że brałem też pod uwagę Renault Lagunę trójeczkę. Słuchajcie, przeglądałem ogłoszenia w Poznaniu. Laguna krajowa, na oryginalnych częściach, stan idealny, liftback, diesel, 2 litry 130 koni, ten najsłabszy, ale można podnieść moc na 170 w manualu, ładny kolor, ładny alus, podobno auto tip top. Mam kogoś w Poznaniu, kto pojechał dla mnie to zobaczyć. Ale najpierw dzwonię do faceta, pytam się o wszystko, tak faktycznie, od początku w rodzinie. W zeszłym roku dokonano wiele napraw w ASO na ponad 20 tysięcy złotych. Zrobiłem takie gały. <laughs> Mówię, to czemu pan to sprzedaje? Mówię, przecież za auto pan chce mniej niż zostało dołożone. No bo proszę pana, plany się zmieniają. Wszystko super, wszystko idealnie. Na zdjęciach ładna. Pomyślałem sobie, no trafił się naprawdę okaz. Trzeba to szybko zobaczyć, zanim się sprzeda. Dzwonię do kogoś z rodziny do Poznania, podesłałem linka, mówię, słuchaj, podjedź, zobacz to, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę okazja. No i słuchajcie, umówił się ten ktoś na oględziny, dał mi znać kiedy. Mówię, dobra, będę pod telefonem, w razie czego przez WhatsApp zadzwonisz, pokażesz mi ten samochód i tak dalej, czy warto jechać aż do Poznania. Na zdjęciach rewelacja, według opisu rewelacja. No i dzwoni telefon. Odbieram połączenie, wideo. No słuchaj, byłem na jeździe próbnej, się przejechałem. Jedzie dobrze, ale ściąga albo w lewo, albo w prawo. Mówię, opony czy coś? No ale chłop mówił, że wszystko w zeszłym roku zostało naprawione na oryginalnych częściach i ponad 20 tysięcy włożone w auto. Mówię, no to jak ściąga, to co oni tam naprawiali? A jeszcze taka kwestia, że jak do niego dzwoniłem osobiście, zapytałem się, mówię, to co tam było robione? On nie wie, on musi spojrzeć w rachunki, bo sporo tego, mówię, turbina wymieniana. To auto nie ma turbo.
Ja mówię, jak nie ma turbo, 130 koni, turbo diesel DCI, nie ma turbo. Mówi pan, że ma? Nie wiem, czy gość naprawdę się nie znał, czy udawał. No ale w każdym bądź razie. Odbieram połączenie, auto ściąga albo na lewo, albo na prawo, może opony, może coś. Mówię, kierownica prosto, tak. Mówię, dobra, co jeszcze? No i wspominał gość przez telefon, że auto miało kiedyś obcierkę na tylnych drzwiach, ale że mieli ubezpieczenie, drzwi zostały założone nowe i polakierowane. No ten ktoś miał ze sobą miernik do lakieru, okazało się, że są poszpachlowane i polakierowane, a nie wymienione na nowe. I przy okazji tylny błotnik też delikatnie poszpachlowany i polakierowany. Na tylnej klapie kilka niewielkich wgniotków. No generalnie nie wyglądało to auto z zewnątrz, słuchajcie, źle. Lampy nie były jakieś wyblaknięte, odprysków na szybie nie było. Pokazał mi wnętrze. Słuchajcie, gość porobił zdjęcia tak, że nie pokazał, że tutaj jest półskóra cała poprzecierana. Na zdjęciach była zupełnie inna gałka od zmiany biegów niż tą, którą widziałem w trakcie rozmowy na tym nagraniu, nie? Wideo. Nagraniu, no czy transmisji wideo, nie? Okazało się, jak to w Lagunie, bo była to dosyć bogata wersja, tutaj jest taki joystick do sterowania, ponieważ była duża kolorowa nawigacja. Ten joystick tutaj nie łapał, trzeba było kilka razy i mocniej, żeby jakieś ustawienia się tu pokazały. Mówię, odpal to, sprawdź, czy działa klima. No klima działała. Ale ten ktoś mówi do mnie, słuchaj, ale zauważyłem jeszcze coś dziwnego, niepokojącego. Dobrze, że to zauważył. Słuchajcie, co się działo. Pokażę wam tutaj na starym swoim Avensisie. Tutaj na słupku jest mocowanie do drzwi, nie? No ogranicznik swoją drogą strzelał, ale w renówkach to normalne. Jak otwierałeś drzwi, to ten element tutaj wyglądał, jakby była wstawiona łatka i ta blacha razem z tym ogranicznikiem, słuchajcie, pracowała. Tak jakby miało się to za chwileczkę tutaj wyrwać z tego.
Mówię, jak to jest możliwe? Przecież to jest cała konstrukcja samochodu, cały szkielet, rama, główne elementy i do tego wszystko jest przymocowane. Jeżeli ktoś z Was miał Lagunę trójkę, <laughs> to mi napiszcie, czy tak powinno być, czy ta blacha tutaj powinna chodzić razem z ogranicznikiem. Mówię, coś tu jest naprawdę nie tak z tym samochodem, skoro wszystko było naprawiane w ASO, na oryginalnych częściach. To co oni, zbieżności nie sprawdzili, geometrii nie ustawili, dlaczego to auto ściąga na lewo, na prawo? No i sobie tak pomyślałem, tył, tak jak wspomniałem, polakierowany, poszpachlowany. Być może to auto gdzieś tu dostało strzała w jedną stronę i gdzieś tyłem się jeszcze odbiło. No i słuchajcie, ktoś to połatał, wstawił jakąś cienką blachę, zrobił to tak, że w ogóle to wszystko wkoło tego mocowania tutaj ogranicznika, to wszystko było tak jakby już lakier spękany, jakby był pod spodem szpachlowane wszystko. No i w tym momencie powiedziałem do tego kogoś, kto oglądał, mówię, słuchaj, weź podziękuj facetowi, jedź do domu. Mówię, ja ci zwrócę za paliwko, za tą fatygę. No i słuchajcie, na tym się <laughs> oględziny skończyły. A miała być, słuchajcie, igła. Praktycznie nic z tego, co facet powiedział, się nie zgadzało. Jakieś tam zapocenie na chłodnicy też było, także chłodnica też chyba nie była do końca szczelna, albo jakiś wąż puszczał. No ale ten ktoś się o wiele mniej zna na samochodach niż ja. Także ja bym pojechał na miejsce, może bym wynalazł o wiele więcej. Ale wystarczyło mi to, co zobaczyłem na tym filmiku. No, przecież gdybym pojechał do Poznania i zobaczył to osobiście po tym, co on zachwalał przez telefon, no to chyba by mnie tam na miejscu, słuchajcie, może nie będę używał tego słowa, bo znowu będą jakieś ograniczenia na filmiku. Piszcie mi w komentarzach, no nie, nigdy nie zwróciłem na to uwagę w Lagunie Trójce, ale nie wydaje mi się, że tak powinno być, żeby cała blacha na głównym elemencie Pracowała razem z tym ogranicznikiem. Bo to, że ograniczniki strzelają w lagunach, to jest normalne. Ale żeby cała konstrukcja pracowała blacha? On mi to pokazał na nagraniu, jak otwierał i zamykał te drzwi. Słuchajcie, to wszystko razem się odginało, aż skrzypiało. Tak jakby za chwileczkę miało się to wyrwać. No. Auto krajowe, salonowe, <laughs> niby od początku w rodzinie, naprawiane na oryginalnych tylko i wyłącznie częściach w ASO. W zeszłym roku ponad 20 tysięcy w samo auto zainwestowane. Gościowi plany się zmieniły i chce sprzedać. No. Wyobrażacie to sobie? No i oczywiście, no, tak jak wam wspomniałem, powiedziałem temu komuś, mówię, słuchaj, wsiadaj w auto, jedź do domu, mówię, szkoda czasu, nawet nie oglądaj tych rachunków, co tam było naprawiane, jak tam było naprawiane, mówię, takiego auta to ja, mówię, nie chcę. No, ja nie będę drzwi zdejmował, spawał głównej konstrukcji, żeby to się trzymało, nie wiadomo co się z tym działo, dlaczego ściąga, dlaczego chłodnica się poci, dlaczego tam było polakierowane i poszpachlowane dwa elementy, gdzie on powiedział, że tylko drzwi były wymieniane i polakierowane, a nie poszpachlowane. Także słuchajcie, wielka niewiadoma. No i ten joystick jeszcze do sterowania mediami i w ogóle gałka jakaś inna niż na zdjęciach od zmiany biegów. No i jeszcze ten fotel też taki i to wszystko razem, mówię, nie, nie. Także tak to się zdarza. A na filmiku ze Skodą wam powiedziałem, czemu nie kupiłem, bo się okazało, że auto ma w dokumentach 190 prędkość maksymalną, a ona przy 160 powiedziała stop i więcej jechać nie chciała. Także słuchajcie, czasem warto wyjechać i zaryzykować tą krótką chwilę, naprawdę depnąć, żebyście potem po zakupie samochodu się nie zdziwili, nie? Także tyle ode mnie, słuchajcie. Jeżeli wam się podobało, łapa, komentarz, mile widziane. Nie wiem, <laughs> nie wiem naprawdę, bo tu wsiadam, codziennie odpalam i się nie zastanawiam. Może faktycznie ona zasłużyła na to, żeby ze mną być. Jeszcze trochę. Może trzeba ją przerejestrować i dalej śmigać. Tyle ode mnie. Pozdrowionka.